Dostałem.
Kurwa, ale chujnia.
Mnie... A mnie zabiło.
Dobra.
Kurde, czemu wyskoczył?
Nie, zabiło mnie, zabiło mnie, zabiło mnie.
Kurwa, nie trafiłem, ja pierdolę.
Dobra, dobra, ale i tak są na B. Ktoś robi plecy na A. Panowie, ktoś, ktoś przypłynął na A. Ja zeskakuję na sam dół, będę chronił budynku. Panowie, znów rozwalają budynek. Rozwalają budynek.
Czołg, czołg jest, czołg jest. Ja sobie zejdę na dół. Ja sobie zejdę, wiesz? Dostał ode mnie, dostał, dostał ode mnie. Dobra, po czołgu.
Dobra, dobra, wpadaj.
Uwaga, u mnie winda jest, chłopaki, uważajcie. U mnie winda.
Do windy będzie wchodził, wiesz.
Aga, co nie mówisz, że dostajesz?
Kurwa, dostałem. Uwaga.
O, sorry.
Jest gdzieś, kurwa. A nie, helikopter, helikopter.
Zeskoczyli.
Dobra, helki nie ma.
No po helce. Też stary, też nie wiem skąd.
Dachy na czysto.
Wbijają, będą wbijać do windy na górę. Wbijają do windy, do tej najwyższej. Bo mnie zabili. Wyskoczyli.
Nad wami są.
Na dole jest, tak?
Uwaga, tutaj jest, na górze jest, przy windach.
Czemu wy tu padliście?
No gościu przed windą wjechał, uważajcie.
A, to mówcie, że jest w windzie.
Dobra, jedziemy, chodź. Będziesz. Ja, to my, to my jedziemy. To my jedziemy. To mówiłem, to mówiłem, że my jedziemy.
Dach, zeskoczyli. Ma ktoś ammo? Czołg wjeżdża, zeskakuje na niego. Zeskakuje na czołg. Z ziemi cię namierzali, brylant. Dwóch zestrzeliłem. Z ziemi namierzali. Już zestrzeliłem. Tak, bo z ziemi cię namierzają, brylant, mówię ci. Ale widziałem, jak teraz cię namierzali, bo zrobiłem na nich desant.
Dostała. Dostała.
Obrona, obrona.
U Macieja z dwóch, uwaga. A, zabiłem dwóch.
Na C na dachu jest też.
Wjeżdżam windą. Ja wi... Ja, ja wjeżdżam, ja wjeżdżam, ja wjeżdżam.
A, A jest, uwaga, biorą A.
Ja wjeżdżam windą. Mówiłem, że wjeżdżam. Mówiłem.
Na dachu, na dachu jest, ściągnijcie go.
Jest jeszcze dwóch.
No ale zniszczyli druga, no.
Dwóch zabiłem w schodach. Po lewej schodzicie ze schodów.
Dobra, na C. Dzięki, Krzemek. Za tobą, za mną, za mną, za mną. Dobra, spoko.
Wjechali windą.
Zaraz się na tobą.
Dobra, budynek.
Hmm?
Ja lecę na C, bo czołg rozwala.
Zabity. Za nami, za nami.
Jestem na C, ale sam jestem na C. I nikt nie, nie wchodzi do mnie.
Dawaj, skoczymy. Tomek, skoczymy, chodź.
O, z windy wyszedł, dobra. Zabity chyba już. A winda jeszcze jedzie, uwaga.
Dzięki.
Wyszedł.
Ja też schodzę.
Dobra, dobra, czysto panowie tu. Kryjemy teraz.
Macie z, z boku, z boku.
Zabiłem go, zabiłem.
Sorry. Macie windy, jadą dwie.
Mamy...
B, B tracimy.
Ale z drugiej są też na dachu, wszędzie są.
My mamy... Jak ktoś na B musi.
Czekam.
To wiecie co? Już bez sensu się...
O kurwa, jeszcze jeden był.
G G.